Halo, halo, witam wszystkich serdecznie w ósmym odcinku z serii D S J cztery. Troszeczkę się pozmienia, ale o tym będę mówił później. Chodzi mi dokładnie o pewnego zawodnika, w sobie się pozmieniało. No teraz skacze człowiek cent, sto dziesięć i pół, no w kierunku centa troszeczkę powinienem użyć niecenzuralnych słów, no ale na jego szczęście nie mogę tutaj na odcinku, znaczy praktycznie, teoretycznie mogę, praktycznie wiadomo, jakby to się skończyło. Drugi zawodnik K siedem Tsu, no skok już lepszy zdecydowanie, lepiej to wyglądało, sto osiemdziesiąt dziewięć i pół, dwieście siedemnaście i pół, jedna siedemnastka, no i on teraz jest tutaj liderem. Skocznia Szklarska Poręba, tak zwany mamut, największa skocznia w naszej serii. Hillside skoczni wynosi trzysta piętnaście. Punkt K jest usytuowany na bodajże dwieście dziewięćdziesiątym metrze. Jak ktoś mnie zapyta, czy ta skocznia istnieje w realu, oczywiście, że istnieje. Pojedźcie do Szklarskiej Poręby i ukaże się tutaj waszym oczom ta właśnie skocznia. Polecam też skoczyć tutaj. Wrażenia gwarantowane. Na pewno adrenalina na najwyższym poziomie. Piąty teraz tutaj zawodnik na liście startowej, Flokar G, warunki takie przeciętne, no ale zobaczmy, jak sobie poradzi, metr na sekundę, ma wiatr. Potężna tutaj prędkość na progu i skacze, skacze dobrze, skacze dobrze. To jest skok za dwieście metrów, dwieście siedem metrów. No wiadomo, do punktu K jeszcze daleko, no ale to i tak jest, no można go nazwać skok, lotem, a nie skokiem. Lukas L, szósty zawodnik, dobrze wyszedł, dobra prędkość i to wygląda na jeszcze lepszy skok. Troszeczkę go przechyliło, ale to jest dobry skok, dwieście piętnaście metrów. No czyli czym kolejny zawodnik, to mamy tym dalszy skok. To jest dobry prognostyk na mm, dalsze skoki. Siódmy zawodnik, pan Andrzej, piętnasty w naszej serii. Zobaczymy, jak teraz skoczy. Też dobrze to wygląda i gdzie ten lot się zakończy? No chyba przed dwusetnym metrem, nie, dwieście i pół, miejsce trzecie, więc no czołówka prezentuje się dosyć nieszablonowo. No ale teraz już bardziej jeden z takich znanych zawodników, Dzbanek, zobaczmy, prędkość też niezła, troszeczkę takie chyba spóźnione wyjście z progu. Lądo- o lądowaniu też zapomniał. Jak... Dobra, nie powiem tego tutaj, bo może ktoś to oglądać, a to by było za mocne. No w każdym razie mm, skok mógłby być lepszy. W sensie lądowanie na pewno, bo go nie było. Emiet teraz, zobaczymy, czy ten skok będzie tragiczny. No leciał dobrze, walczy o tą odległość. dwieście osiem metrów, trzy po siedemnaście i pół, więc no mogło być lepiej, ale mogło być tym też gorzej. Fanpage Pawłowski. Dwunasty zawodnik w klasyfikacji generalnej. Dobre wyjście z progu, leci teraz w tym czerwonym kombinezonie, ale daleko to nie poleciał. sto dziewięćdziesiąt sześć i pół i jest na miejscu piąty. No to teraz moderator, zobaczymy, jak on sobie poradzi. Przemo. I już jest w powietrzu. Nisko leci nad zeskokiem. Nisko, ale teraz szuka tutaj wiatru, jakiegoś noszenia. No, skacze tak typowo. sto dziewięćdziesiąt pięć i pół, noty bardzo niskie, trzy szesnastki i jest na miejscu szóstym, szóstym. No, czyli gdzieś tam pewnie będzie w środku stawki. Waludu.
Popatrzmy teraz na tego zawodnika. Troszeczkę słabsza prędkość. Leci spokojnie. No i też raczej taki skok bez szału. sto osiemdziesiąt cztery i pół, no i jest tam gdzieś tam w drugiej połowie dziesiątki. Janusz Pijanka, sześćdziesiąt cztery lata, weteran. Tak jak mówiłem, najstarszy uchodźca i teraz walczy o te metry. Ustał. Udało mu się ustać skok, byłem pewny, że nie wyląduje. sto sześćdziesiąt osiem i pół, no opłaci-, opłaciło się gdzieś tam powalczyć o tą odległość. Zobaczymy, co to finalnie mu da. Jendras Elo. Też spokojne wyjście. Ma na pewno ten chłopiec duży potencjał. W końcu, no uwaga, zobowiązuje. I mamy nowego lidera. No, wyszedł mu ten skok. dwieście dwadzieścia osiem metrów. Czy to nie jest najdalszy skok w naszej serii? Nie było jeszcze Plenicy, więc na to wygląda, no, że, no, że tak po prostu jest. Trafił idealnie, ładna sylwetka w locie i nowy lider. A zobaczymy, co zrobi Jacob Omegi. Wyższa forma ostatnią. Technika informatyka. sto osiemdziesiąt osiem, trzy po siedemnaście i pół. No to jest taki skok typowy, bym powiedział, czyli te sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt metrów. Siur Ebi Wielki. Dobre wyjście, dynamiczne. Ale do czego to wystarczy? No, też zapomniał o lądowaniu, no tutaj... No ja nie wiem, czy on się po tym pozbiera, no ale chociaż próbował. Mason. Mason Mount. Jest już w powietrzu, nierówne wyjście, miotało nim jak szatan, ale ustabilizował sylwetkę, no ale to nie wystarczyło tutaj. Przede wszystkim, by wylądować i by osiągnąć fajną odległość. Dopiero szesnaste miejsce, no i moim zdaniem to jest koniec, koniec złudzeń, koniec marzeń na jakiś tam fajny wynik w tym konkursie. Gabarczyk też tragicznie, no to jakieś chyba beztalencia teraz skaczą. No tak czasami bywa, no. Nie wiem, czy może skaczą po jakichś narkotykach, po jakimś, nie wiem, yy, kraku czy coś. Krak palili, że tak skaczą, no ale spoko. Różne rzeczy się zdarzają na tych treningach, więc wszystko możliwe. Teraz oczywiście człowiek, który nie istnieje, sto siedemdziesiąt dwa i pół metra. Mm, w ogóle ten Łukasz Łukaszewski, mam powiem taką ciekawostkę, bo to nie wszyscy wiedzą, bo nie wszyscy są na moim Discordzie. Ten Łukasz Łukaszewski to konto, co wbijało na mojego live'a, tutaj jeszcze skacze Arman Abligiewicz, skacze bardzo ładnie, wicelider Pucharu Świata, to zaraz może skończy, jak skończy skakać Kubiks. Mm, jeszcze jego skok tutaj skomentuję, to wam coś zaraz powiem. Mm, popatrzmy jeszcze na jego skok. Ma dobry wiatr, który się wzmaga, spokojne wyjście. No i zobaczymy, czy pokaże nominację genetyczną. Dobrze, dobrze to wygląda i pokazuje, ale niestety nie. Nie ma lądowania, ale proszę bardzo, dwieście dziewiętnaście metrów, a i tak, mimo że upadł, wystarczyło to na pierwszą dziesiątkę. Widzicie klasyfikację.
Ale propos jeszcze tego Łukasza, to jest Oriba z multikonta. Czajcie to, że typ przez trzy miesiące yy, wbijał z tego konta i mi dupę lizał. On nawet chyba oglądał mojego streama całego sześciogodzinnego. On jest jakiś moim psychofanem, nie wiem. Tak szczerze, widzowie, to jest po prostu dramat, nie? To tak chciałem powiedzieć, że nie będę chyba komentował w ogóle skoków tego człowieka, bo no jest on tragiczny, nawet brakuje słów, by opisać gdzieś tam jego zachowania. Przypomnę, dwadzieścia dwa lata, jutro mamy urodziny, więc jutro się pojawi CHOROSZCZ Cup, więc ładnie pewnie mu odśpiewamy urodziny. Na takie, jakie oczywiście zasłużył. Fryderyk Grabarczyk, wracamy tutaj oczywiście do zawodników, do serii, do drugiej serii. dziewiętnasty zawodnik, sto szesnaście i pół, więc to nie był daleki skok. Teraz no było widać, że niesie go ten wiatr. jeden przecinek trzy metra na sekundę, poniosło go na dwu, dwusetny, ponad, no ponad dwieście skoczył, dwieście chyba trzy. No zobaczymy, czy się przesunie. Albo inaczej, o ile, Kups teraz. osiemnasty zawodnik, też dobrze to wygląda. Ale troszeczkę gorzej skoczył niż poprzedni jego tutaj kolega. Czy też zawo- zawodnik, z którym rywalizuje. No to zobaczymy, czy Dzbanek wszystkich pogodzi. Słaby skok w pierwszej serii. siedemnasta lokata dopiero. No i chyba nie wystarczy, no. Słaby konkurs, dopiero trzecie miejsce. Dopiero trzecie miejsce i co ciekawe, Jendras, Elo i Arman wyprzedzają go tylko po jednym skoku. A on oddał dwa i nie potrafił ich wyprzedzić. No, forma coś tutaj zdecydowanie upadła. Tak to jest, jak się trenuje z Oribą. Janusz Pianka. sto sześćdziesiąt osiem i pół. Teraz będzie walczył tutaj, by w końcu wyprzedzić ich po tych mm, dwóch skokach, ale przegrywa nawet z Dzbankiem, więc no Janusz tutaj też ewidentnie chyba stawy odmawiają pos- posłuszeństwa. No, tak czasami jest, tak czasami jest. Ebi Wielki Siur. Dobry ma wiatr, na miejscu czternastym, sto dziewięćdziesiąt cztery, a zobaczymy jak teraz pofrunie Ebi, ale wydaje się, że będzie dalszy skok, o wiele dalszy, tak jest. To jest bardzo dobry skok, dwieście osiem metrów, no i o dwadzieścia punktów wyprzedza drugiego zawodnika. Zobaczymy, o ile lokat się przesunie, bo mi się wydaje, że pierwsza dziesiątka bardzo realna. Balans tutaj, no coś mu się ewidentnie pomyliło w tej główce. No wybił się o trzy sekundy za wcześnie z progu. Ale można i tak. Można i tak. Waludu spóźnił, ale będzie walczył. Będzie walczył i czy doleci do tej czerwonej linii? No niestety nie. To oznacza, że nie będzie liderem, będzie na miejscu trzecim i przegrywa z Jendrasem Elo, który oddał jeden skok. No to już jest wstyd i hańba. Jacob Omegi, jedenasty po pierwszej serii, taki skok przeciętny, ale on jest tutaj w stanie powalczyć o lepszą odległość. Też troszeczkę zabraknie. sto osiemdziesiąt pięć i pół jest miejsce drugie, no i strata do lidera, no duża. A zobaczymy, co zrobi Kai siedem Su, przedostatni zawodnik w naszej serii, tylko wyprzedza Centa. sto osiemdziesiąt dziewięć w pierwszej serii, a jak będzie teraz? Teraz będzie chyba dobrze. Teraz będzie chyba dobrze, sto osiemdziesiąt jeden metrów.
Skok niezły, ale teraz dziewiąty Przemo. Dobry skok w pierwszej serii, jak na realia, jak na poziom tego konkursu. Zobaczymy, teraz chyba trafił, będzie walczył, będzie walczył, ale chyba też zabraknie. No niesamowite. Ebi Siuk będzie nadal liderem, on będzie na miejscu drugim, przegrywa z nim o ponad dziesięć punktów. Lider teraz, gdyby się nie, wy-, nie wywalił, byłby naprawdę wysoko, w czołówce, w pierwszej trójce. No ale to jest jednak lider Pucharu Świata, ale teraz zawodzi, teraz zawodzi. Jest dopiero szósty, sto siedemdziesiąt jeden i pół. No nie udał mu się ten skok, nie uda się, nie udał mu się ten skok, ale czasami też tak bywa. Pawłowski fanpage. Na co tego chłopca stać? No na nic, no chyba na nic. sto siedemdziesiąt pięć i to jest miejsce trzecie, więc cały czas Ebi Wielki Siur prowadzi. No, wszyscy w szoku. Pan Andrzej szósty, więc wchodzimy tutaj już do czołówki. Dobrze wyszedł, no i to chyba wydaje się, że w końcu będzie lider, no gdzieś tam na granicy tej czerwonej liny, li, liny, lin, linii oczywiście, sto siedemdziesiąt dziewięć i pół, no jednak przegrywa z Siurem, to jest sensacja. No ładny glow up, glow up, no comeback w ogóle zaliczy, z drugiej dziesiątki, kto wie, może nawet na podium, jak tak dalej pójdzie, chociaż chyba Plokar G doleciał tutaj. Tak jest, w końcu mamy nowego lidera, ale też tak ledwo się udało, led-, ledwo, bo jeden i trzy tylko wyprzedza Ebiego. No ale będzie może nawet na podium. Emiet, dwieście osiem w pierwszej serii. Stać go na pewno na dobry skok, ale zobaczymy, czy on będzie tragiczny. Leci Emiet, ale upadł. No i czy to wystarczy? <laughs> Wystarcza. dwieście jedenaście i pół, a więc przewaga z pierwszej serii zrobiła swoje i proszę zobaczyć, on wyprzedzał prawie dwadzieścia punktów drugiego zawodnika, a on jeszcze nie ustał tego skoku, więc no, gdyby ustał, no to ta przewaga to by była około czterdziestopunktowa. Lukas L. Zaczynamy walkę o podium, walkę o marzenia tego chłopca, no i chyba wystarczy. Tak jest, sto osiemdziesiąt sześć ma podium, w stylu dosyć słabym, ale no udało się. No to teraz wicelider, czy podtrzyma dobrą pasę, wrócił do tutaj bardzo dobrej formy i zobaczmy, chyba dobre wyjście, nie przychyliło go, czyli będzie to dobra odległość, ale nie ustał i pytanie, czy wystarczy. dwieście siedem metrów udało się. siedem punktów przewagi, tak więc co najmniej drugi, a więc no można, można wiadomo co zrobić, skok życia oddać i go nie ustać i stanąć na podium, a czy wygra Jendras Elo? Nie wygra. Nie wygra, nie będzie go nawet na podium, dopiero jedenasty, czyli Arman Abligiew wygrywa trzeci konkurs już w tej serii. Drugi Lukas L, trzeci Miec, sensacja w sumie. Czwarty Plokar G, piąty Ebi, szósty Pan Andrzej, siódmy Przemo. No naprawdę ciekawa klasyfikacja.
Pierwszy raz chyba się zdarzyło, żeby zawodnik, który skok nie ustał, wygrał konkurs, no ale można i tak. Specyficzny konkurs, widzicie teraz klasyfikację. Mamy nowego lidera, Armana Abligiewa, drugi jest Kubik, trzeci wiadomo kto i czwarty Ebi Wielki Siur, no i pewnie ta czwórka, ewentualnie piątka będzie walczyć o zwycięstwo w tej serii. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku na Dzień Kobiet, a czemu nie? Trzymajcie się.